Arki, ale tutaj już mamy zmianę stylu gry przez Polonię.
47 minuta, doskonałe dogranie z lewej strony Komorowskiego. Podstawek, jak sam powiedział, dostawiłem nogę. Można powiedzieć, podstawił nogę.
Podstawił.
<laughs> Pod poprzeczkę, mocny strzał, 1-1. Bardzo dobry początek drugiej połowy jedenastki Marka Motyki. A to gol numer 3 w tym meczu, a numer 2 dla Polonii. Podstawek sprytnie oszukuje Sokołowskiego, później Witkowskiego. Wszystko za sprawą tej szarańczy. Widzieli Państwo zafascynowani szarańczą obrońcy Arki zostawili samego Podstawka, a on później pokonuje.
No tak, kilka błędów w jednej akcji. Tutaj jeszcze Sokołowski mógł ratować sytuację, gdzieś przeleciał zupełnie niepotrzebnie i 2-1.
2-1. 54 minuta. 8 minut później znowu szarańcza. Tym razem obrońcy drużyny Arki popatrzyli tylko, co robi Owczarek.
Można powiedzieć, że trener Motyka wygrał ten mecz stałymi fragmentami gry.
Tak, tak, tak. Doprawdy wielkie brawa dla Marka Motyki za to, że tak zmobilizował, ustawił mecz. Najszczęśliwszy człowiek w Gdyni. Nazywa się Marek Motyka.
Tak.
Brawa dla Marka Motyki. I kolejna rozmowa, tym razem pokonani. Krzysztof Przytuła i Kuba Staszkiewicz.
Jest z nami Krzysztof Przytuła. Rozmawialiśmy w przerwie, gdzie byłeś raczej optymistą przed tą drugą połową. Co się stało w drugiej połowie z Arką, że zagrała tak, jak zagrała?
No nic mądrego chyba nie powiem, bo co się działo, widzieliśmy na boisku. Sami nie wiemy, jakie są przyczyny, widzimy tylko skutek, ale no tak jak mówisz, no w pierwszej połowie jeszcze można było być pełnym optymizmu. Natomiast no, zaczęliśmy w ogóle drugą połowę już źle i myślę, że jakaś, nie wiem, czy to nazwać dekoncentracją jeszcze, która była spowodowana byciem w szatni, czy nie mam zielonego pojęcia.
Ta bramka wyrównująca wam podcięła skrzydło?
No myślę, że na pewno tak, ale to jeszcze nie był koniec świata. Natomiast no, Polonia była zdecydowanie lepsza w drugiej połowie, grała piłką, utrzymywała się przy tej piłce, grała więcej agresji było w ich grze, więcej biegali, więcej